Tutaj wszedłem, tak? A ja chcę cię do góry. Tu. Cześć! Pamiętacie film animowany Sekretne życie zwierząt domowych? W rzeczywistości nasze zwierzaki nie prowadzą aż tak szalonego życia pod naszą nieobecność, ale czasem warto zerknąć, co dzieje się w przestrzeni naszego domu. Dotyczy to zarówno takich małych, pięknych, puchatych i bardzo aktywnych gryzoni jak Tadzik, <laughs> który jest świnką morską, jak kotów, psów, ptaków, jak również gadów. Tadeusz już za tydzień pozna swojego nowego kumpla, swoją nową rodzinę, ale pamiętam, jak było dla mnie stresujące jego pojawienie się na świecie. Szczególnie dlatego, że nieświadomie przygarnęłam ciężarną świnkę, ale też dlatego, że naprawdę to natura decyduje o tym, kiedy nastąpi rozwiązanie. Pracując w branży systemów zabezpieczeń, pomyślałam, że dobrym pomysłem będzie zainstalowanie kamery w klatce świnkowej mamy i możliwość interwencji w razie komplikacji. Nie zdążyłam tego zrobić, ale na szczęście zarówno mama, jak i maluchy są zdrowe i bezpieczne. Jednak w naszych głowach wykiełkował pomysł projektu Bezpieczny Zwierz dotyczący kamer dedykowanych obserwacji i opiece nad zwierzętami. Na przykładzie kamery Ezviz opowiem o zaletach ich stosowania. Tak naprawdę wystarczy smartfon, dzięki któremu możemy nieprzerwanie przez 24 godziny, 7 dni w tygodniu, w dzień i w nocy obserwować przestrzeń naszego domu. Dzięki czujnikowi ruchu, w który wyposażone są kamery, możemy dostawać powiadomienia na telefon o wzmożonej aktywności w przestrzeni naszego mieszkania. Dwukierunkowa komunikacja umożliwi nam rozmowę z naszym zwierzem i interwencję w razie ewentualnego zagrożenia. Niewielkie rozmiary urządzenia oraz łatwość instalacji praktycznie w każdym miejscu naszego domu, na ścianie, na klatce, nad terrarium czy na dowolnym meblu sprawiają, że są bardzo poręczne i proste w obsłudze. Co fajne, możemy przechowywać nagrania na karcie SD lub w chmurze i wracać do nich, kiedy tylko tego zechcemy. Zdarza się, że nuda lub frustracja spowodowane naszą nieobecnością Powodują, że nasza ukochana kanapa bądź nasze ukochane buty stają się przysłowiowym workiem treningowym. Wtedy wystarczy krótka komenda lub właściwie ton naszego głosu, który uspokoi naszego niesfornego zwierza. Po zabiegach i operacjach weterynaryjnych nasze zwierzęta potrzebują rekonwalescencji i spokoju. Zapewnienie bezpiecznego, cichego miejsca przyspieszy ich powrót do zdrowia, a możliwość obserwowania ich zachowania uspokoi nas, opiekunów, i pozwoli na szybką reakcję w razie pogorszenia stanu ich zdrowia. Wiele gatunków zwierząt domowych samodzielnie zajmuje się swoimi młodymi, a ingerencja człowieka może sprawić, że matka odrzuci swoje potomstwo. Możliwość obserwowania ich przestrzeni zapewni im spokój, ale również nam, opiekunom, bez konieczności ciągłych wizyt kontrolnych. Czasami jesteśmy zmuszeni skorzystać z pomocy opiekunów tymczasowych. Jeżeli chcemy mieć pewność, że nasze zwierzę jest w dobrych rękach, prezentowane kamery pozwolą monitorować ich bezpieczeństwo. Instalacja kamery z wykorzystaniem aplikacji Ezviz jest banalnie prosta, co zaraz Wam pokażę.